Zostaw suba i łapę w górę.
Tobie pistoletu do ręki bym nie dał w chuj.
Pierdolona, co?
Też za konia. Pocałuj, no on cię pocałować w polisie.
Kurwa, wiesz, czy nie nagrywa?
No coś nie nagrywa. Ale pokaż najpierw dupę. To wtedy go pocałuję, naprawdę. Nie. Pokaż dupę. Całuj albo przełączam.
<laughs> Ja pierdolę.
Na kamerze.
Na kamerze.
Było.
Zadaję no cicku w policzek.
Nie, kurwa, spierdalaj.
Dał mi cicku.
Czekajcie, spotkamy jakiegoś beja.
No hej.
Na przykład tego.
Ty musisz być Marta. Patrz. Patrz, czekaj. Kto ma lepszy? Ja na pewno. Ale musisz wstać. Ja też wstanę. Dobra. To poczekaj. Okej.
Jak wstanę, zatańcz kaszuchy. Zatańczy kaszuchy? Zatańcz.
Fajna jesteś, fajna, no. No, dupcie masz kozacką. Kaczuchy mam zatańczyć. Ja nie umiem tego tańczyć.
Co za balet, tania wódka, kanapeczki.
Użyj.
Ja nie chodzę na imprezy, radia eski.
To ty coś zatańcz, coś fajnego.
KMD. 9 złotych. Zdrówko.
A ile masz lat w ogóle? Bo bym cię zjadł. Czekaj. Ej, Bordzia, tylko ciekaw jestem, jak ty to piszesz, jak ty kurwa stoisz 2 metry od laptopa.
Chłopcu kaczuchy zadęsił. Chłopcu kaczuchy zadęsił.